Zobaczyć to. To jest jak zabija tego bossa. No dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy. Udało mu się rzeczywiście? Patrzę. Wczoraj klip.
Jest! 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 Kurwa jest! Wypierdalaj, Malenia!
<laughs>
Kurwa, wreszcie, nice!
Można zrobić taką przeróbkę, że Mammon trafił kółtreszem, się tak cieszy. <laughs>
Jest! Jest! Kurwa jest! Wypierdalaj, Malenia! Kurwa, wreszcie, nice! I żadnych summonów, kurwa, nie trzeba.
No kamerki nie ma, szkoda, kurde, już długo nie ma tej kamerki, a wiele by fajnych takich akcji było. Jak wtedy jak się przestraszył tą ważką, kurwa.
Uuu! O kurwa, się przestraszyłem!
A Boterek się cieszy, no. Musi być lustrzanka za 5000. Ja pierdzielę. Już ma 111 dolarów z 1300.
Ja pierdolę, ty. Wielki chuj Maleni, wypierdalaj. Gdzie ona jest? Kurwa, jeszcze dla pewności jej dojebie, żeby kurwa nie wstała przypadkiem. Pierdolona rura.
Nogi jej połamie. <laughs>
No nie możesz go bić? Nieważne. Porzuciłem go. On mnie jeszcze zabija. Co z tego, to jest Varus? Jest! Jest! Kurwa jest!